でも。
Trochę się boję, ale spróbujmy w takim razie.
Ale strzelę.
Okej. Jak rozumiem, jeszcze nie mogę wyjść. Tak. Naiwnie liczyłem na to.
Nie jeszcze!
Ze wszystkimi!
Nie!
Tak. I mean...
Może trzeba było sprawdzić ciało Junko jeszcze.
Może.
Wydaje mi się, że tak.
Delikatnie przyłożyłem rękę do martwego ciała Enoshimy. Ciekawe, do której części jej ciała.
I mean, wszystko co strategiczne zostało przebite, więc... No, prawie.
Wcale nie.
Mówię prawie.
Kurczę.
Ja tam jeszcze widzę 3 wyjścia działające.
<laughs> Jezu, pójście działające.
3 porty wolne.
Tylko trzy?
Przegroda w nosie, żeby nie korciło.
Tasior.
Znaczy, jeżeli wyjmiesz, no to tak.
Nie, pewnie Shinjiemu chodziło o te wszystkie nowe wejścia, które się pojawiły.
No nie,
Tasior.
Nagle Enoshima została rozszerzona o jakieś 50 nowych wejść.
ale
Enoshima wersja 2.0.
<laughs>
czy ja wiem, czy podpięcie się pod jelito grube jest aż tak... Chyba nie.
Niektórzy lubią. Zresztą,
Ja lubię.
Ej, ej, ej.
wiesz, Tasior, po tym co puszczałeś na konfie.
Ej, ale teraz na słownictwo chuj ci w cyce nabiera innego znaczenia. <laughs>
Widziałem wystarczająco dużo hentajów, żeby wiedzieć, że chuj ci w cyce może być dosłowne.
No tutaj na przykład też zobacz, gdzie jest jedna strzała, nie tylko jedna.
Ale tam to było jeszcze bardziej dosłowne.
No cóż.
Tak jak zrobią na filmach i czy w serialach, sprawdziłem jej puls na szyi, na nadgarstku. Ona naprawdę nie żyje.
Well, nie żeby to było
Kurwa. Pierdolisz.
Może to magiczna sztuczka.
Te. Cóż, nie było innego sposobu na określenie tego. Była kompletnie, całkowicie martwa.
Pure, unadulterated, dead.
Nie, żeby potwierdzenie tego było konieczne. Po otrzymaniu takich obrażeń i utracie tak dużej ilości krwi, naprawdę bym się dziwił, gdyby ktokolwiek to przeżył. A?
A co jeżeli Junko jest Ozjaszem Goldbergiem? Wtedy by to przeżyła, bo Ozjasz jest robotem.
A?
Przepraszam, przepraszam. Chciałbym pozdrowić Kaspara Sienieckiego, który napisał mi, cytując, ja pierdolę te włosy pod pachami.
Co?
Okej.
Chyba chodziło mu o Hagakure i jego włosami na głowie. Nie, dobra, nieważne.
Okej.
Pozdrawiam cieplutko.
Momencik.
Movemencik.
Moment! Chwilę, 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 chwilę! Ona nie żyje? W takim razie... Tak na serio? To nie jest jakaś sztuczka, tylko tak serio? Stary! Ej no, ratujcie mnie! Pozwólcie mi wyjść!
On się obudził szybko.
Proszę!
No.
Po 20 kilku odcinkach.
Trochę ci to zajęło, kmiocie.
Nie.
じゃあ。
Indeed.
Czy wszyscy skończyli już gadać? W takim razie zacznijmy śledztwo. Od tego momentu rozdzielamy się. Kto zabił Sayakę Maizono? Aby reach out to the truth! <laughs> Aby odpowiedzieć na <laughs> pytanie na tę odpowiedź.
<clears throat> Reach for the stars.
Reach so
Ha.
high.
Whoa.
<laughs> Musicie zebrać dowody i ułożyć logiczne wyjaśnienie sprawy. Jeżeli źle wydedukujemy,
それは。
cóż, podejrzewam, że nie muszę mówić, co się stanie wtedy, czyż nie?
A, chyba wolałbym tak trochę nie słyszeć.
じゃあね。
Powodzenia!
Kirigiri szybko opuściła salę gimnastyczną i zostawiła nas z jej słowami.
じゃあな。
Ach, to ja też idę. Cóż tak.
Swoją drogą, bo jak już do tego powoli się zbliżamy, to jak będziemy tłumaczyć kwestie przy rozprawach? Też normalnie, tak jak mamy podział teraz? Chodzi mi o ten, no niektóre szybsze segmenty akcji.
Znaczy... Nie, chyba nie tak plus minus.
Słucham?
Chyba tak plus minus, tylko te ważniejsze. Znaczy nie wiem.
I mean, myślę, że po prostu spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wychodziło.
Znaczy zawsze można, no bo przecież można je powtarzać cały czas, więc nie mamy jakiegoś...
Okej.
Niby są punkty, ale w sumie my nie gramy na jakość, tylko po prostu, żeby to przetłumaczyć plus minus.
Ale za punkty są monomonetki.
<gasps> Monomonetki.
Dobra, chodźmy dalej z fabułą.
Monomi... Lala. Tuż za Kirigiri i Togami również zniknęło z oczu. A, racja, jesteśmy na straży. Musimy się pospieszyć na scenę zbrodni.
Gotta go fast.
Gotta go faster.
Gotta go fast. Tak, zaiste. Dogo.
Sonic's the name, speed's my game. Uprzedzam was, dupki! Jeżeli którykolwiek z was jest mordercą i będzie próbował coś zrobić z dowodami, znajdę was pierwszy i pobiję was tak, że się nie pozbieracie. Zmiażdżę was. Doprowadzę was do stanu, w którym wycisnę z was wszystko.
Będziecie gryźć piach.
Rozniosę was na strzępy!
Będziecie gryźć piach 2.
Z jego słowami wciąż w powietrzu, Owada i Ogami szybko opuścili pokój.
Rączo.
Ale śledztwo w sprawie morderstwa? Nie jesteśmy detektywami czy policjantami. Co mamy zrobić?
Rozgość się.
Nie musisz nic robić. Jest doskonale oczywiste, kto zabił Sayakę Maizono.
Nie masz chyba na myśli.
Mówię o tobie.
Boże.
Creepy.
No, pasta.
Już mówiłem, że nie zrobiłem tego, Jezu.
O Jezu.
Super Saiyan! Odejdź ode mnie! Czy mnie też zamierzasz zabić?
W sumie z chęcią.
Ano. W każdym razie powinniśmy zrobić cokolwiek możemy. W końcu nie jesteśmy całkiem pewni, że Naegi to zrobił.
Ach, w sumie. Przeprowadźmy to śledztwo do pełna.
Nawet gdybym chciała, nie mogę prowadzić żadnego śledztwa.
A czemuż to?
Nie obchodzę się dobrze z krwią.
A tam nie ma żadnej krwi, tam jest jakiś różowy śluz.
Po prostu na sam widok krwi mam wrażenie, że zaraz zemdleję.
Cokolwiek. Nie, żeby ktokolwiek miał od ciebie jakieś wielkie oczekiwania. A, to ja lecę.
Sieja!
Hej, momencik, zanim pójdziecie, posłuchajcie mnie!
Momencik.
A nie, żeby ktokolwiek miał zamiar mnie słuchać. Wszyscy poszli, osoba po osobie. Ich podejrzliwe spojrzenia wciąż padały na mnie. Czy oni naprawdę myślą, że ja to zrobiłem?
Dziwisz się?
I co ty się tak dziwisz? Dziwisz.
Dziwisz, Stanisław.
Czemu to wszystko tak się skończyło?
Dowiemy się w następnym odcinku.
Przecież oczywiście nie mogłem jej zabić. Czemu miałbym ją zabić? Muszę coś zrobić. W takim tempie wszyscy...
Oko.
<laughs> Okoń.
<laughs> Egzekucje.
<laughs>
Tyle możliwych sposobów na egzekucję.
Dumb ways to die.
So many dumb ways to die.
So many dumb ways to die.
Wszyscy w ten sposób skończą. Nie mogę pozwolić Monokumie bawić się z nami. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby znaleźć podejrzanego.
Just gonna feel my way.
Tego, który zabił Maizono.
Reach for the stars.
This investigation.
He's going places!
Wow.
Najpierw muszę zobaczyć na ten plik Monokumy. Ofiara Sayaka Maizono. Czas śmierci około 1:30 at morning.
Am. Am.
Ciało zostało odkryte w sypialni Naegiego w strefie akademików.
Ty kukinazisto. Fajnie, że wiem, gdzie mieszkasz.
Ofiara umarła pod prysznicem w sypialni Naegiego. Abdomen to był...
Tułów po prostu?
Właśnie też mi się tak wydaje, ale to takie trochę ogólne.
Klatkę piersiową?
Nie, to chodzi o tu
Nie, to jest gdzieś niżej.
Śledziona.
W sumie?
wątrobę.
Rak płuc.
Też jak została przebita jakąś bronią kłutą <laughs>
Na wyle.
<laughs>
w dolną część tułowia. W dodatku ma ślady mocnego uderzenia czymś obuchowym na prawym nadgarstku, który jest złamany.
To na pewno The Thinker, albo moje jebadełko, które mam na biurku.
Tak. Muszę przeprowadzić śledztwo, mając tylko co dostępne. Jeżeli chcę się tym zająć, muszę coś zrobić. Dla mojego życia i dla życia całej reszty.
Do kibla!
I też dla Maizono. Dowiem się, dlaczego Maizono została zabita. Niezależnie od niczego.
Profesor niczego.
O, to zobaczę.
Załadowano plik Monokumy pierwszy w naszym Electro ID. Możemy znaleźć go w menu amunicji. Amunicji?
No, generalnie dowody w tej grze są określone jako amunicja.
No zabawnie to brzmi. No
I mean, dlaczego amunicja to ma związek ścisły z mechanikami rozpraw i ty jakby tam używasz właśnie dowodów, dlatego tam będziesz...
Tak.
Zbieranie dowodów to po prostu ładowanie amunicji jakby, więc...
No.
okej. A, tak czy siak, powinien najpierw udać się do mojego pokoju! Sceny zbrodni. Niczego się nie dowiem bez zbadania czegoś tam.
Generalnie, jeżeli będziesz kiedyś w kropce, jeżeli chodzi o śledztwa, a one generalnie nie są wcale takie trudne, to możesz użyć mapy, bo na mapie są zaznaczone ważniejsze miejsca, do których powinieneś się udać.
Pan wykrzyknik.
Okej. Więc poszedłem do swojego pokoju, gdzie było ciało Maizono.
Filangę.
No, Trilanga.
<laughs>
Masz i Trilanga.
Najpierw powinienem dokładnie przebadać stan, w jakim znajduje się pokój. Robiąc to, prawdopodobnie mogę czegoś się dowiedzieć.
Wiesz co, to ja szybciutkie ze dwóch skocz po picie.
Dobra.
To poprowadzmy dochodzenie bez niego.
Tak, dobry pomysł. Co tu leży? Klucz opadł na podłogę. Jest on wszczepiony do plakietki z moim imieniem. To?
To jest Sparta.
No, powinniśmy zamienić się kluczami.
Fajna retrospekcja.
Ale to jest klucz, który dałem Maizono, kiedy zamieniliśmy się pokojami.
Ciekawe.
Innymi słowy, Maizono musiała mieć ten klucz w pokoju przez ten cały czas. Chwilę, w takim razie... Jak podejrzany się tu w ogóle dostał? Czy Maizono nie zamknęła drzwi do siebie do pokoju? Nie, to nie do pomyślenia. Maizono, pamiętaj, nie otwieraj drzwi dla nikogo, niezależnie co by się nie działo. Nawet jeżeli to byłbyś ty, to... Nawet jeżeli to byłbyś ty, to nie otworzę tych drzwi. La, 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 la.
Bo jesteś brzydki, haha, la la la.
Jak to ja już jestem.
To i tak są tylko flashbacki, więc i tak nie musimy powtarzać tych samych kwestii dialogowych.
No.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
O Jezu, a! O, pomocy, halo.
Nie.
Co się stało?
Maść mi wpadła do szklanki, bo się...
Do dupy.
O Jezu.
Nie, bo bawiłem się ten pojemniczkiem od maści i w końcu mi wpadło.
Okej.
Maść na dupy.
Nie mogę uwierzyć, że...
Chyba nie.
<laughs> Kurwa.
Maść na 37 milionów.
Dobra, Shinji, już możesz.
Na pewno.
Mhm.
Nie mogę sobie wyobrazić, że zapomniałaby zamknąć drzwi. Albo otworzyć je sama z siebie po tym, co powiedziała. Więc upuściła ten klucz gdzieś i ktoś go ukradł? Nie, też nie ma sensu. W końcu, po tym jak się zamieniliśmy pokojami, Maizono stała tutaj, w tym pokoju. Nie ma możliwości, żeby wyszła, biorąc pod uwagę, jak przestraszona była. Co nie pozostaje możliwości kradzieży klucza. Więc jakim cudem podejrzany załadowaliśmy wymianę pokojów do naszego Alexa ID. Możemy znaleźć menu amunicji.
Jej.
Okej, co my tu jeszcze mamy? Mamy nasz wspaniały miecz.
No.
Mamy sporo rzeczy do sprawdzenia.
O, patrzcie, ta rolka papieru.
A weź!
Pamiętacie ją?
It's a knife, baby, will be knife!
Thank you, Valve.
To jest ten pozostany miecz treningowy, który przyniosłem do samoobrony. Wygląda na to, że został użyty podczas naszego incydentu. Co ważniejsze, ostrze zostało wyciągnięte z pochwy. Po raz pierwszy widzę sam miecz. Wygląda na to, że też jest pozłacany. W dodatku część z tego złota zeszła w paru miejscach. W dodatku bardzo dużo tego pozłacania zostało zdarte z rękojeści.
Nie, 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 nie myślcie o tym.
O czym?
What?
Znasz ten żart, co mają wspólnego zakonnice i gwiazdy?
Nie.
Gwiazdy świecą i one świecą.
Nie, naprawdę.
Nie.
Nie.
Przejdźmy dalej.
<laughs> Okej.
To ja ci napiszę seversi na privie.
Właśnie chciałem powiedzieć, napisz mi wyjaśnienie.
Czy ja chcę wiedzieć? A tak, tak. Wystarczy tylko delikatny dotyk, aby złoto zaczęło spadać z tego miecza. Załadowaliśmy ostrze miecza treningowego naszego Electro ID. Możemy je znaleźć w menu amunicji. Doskonale. Co jeszcze mam ciekawego w tym pokoju? Na pewno nie chciałem włączyć turbo, takich co przypadkiem zrobiłem. Jak rozumiem, ten żart był aż taki zły.
Tak. Straszny.
Aha.
Ale o, dlaczego go...
Takich żartów to, że świecą szukać.
<laughs> Nie.
Na pochwie tego miecza widać ślady po wcięciach jakimś ostrzem czy czymś. Ale czemu miały być ślady na pochwie? Nawet jeżeli miecz został użyty podczas sprzeczki, to obrażenia zadane pochwie są dosyć dziwne.
A może to choroba weneryczna?
A może stoi i konfiguruje haksy. Tak jak Yanoshima teraz.
Jeżeli atakowalibyście kogoś mieczem, to raczej wyciągnęlibyście go z pochwy. Pochwa jest dosyć ciężka i po prostu stałaby na drodze. I jest szansa, że wypadłaby w trakcie walki. Jeszcze?
Gimby cieszą się, bo pada co 5 sekund słowo pochwa.
Właśnie wiem.
Ale cię pochwa jest dosyć ciężka.
No cóż.
Przepraszam.
Więc dlaczego na tej pochwie są ślady po cięciach? Co my tu jeszcze mamy? Mamy nasz wspaniały wałek.
<laughs>
No tak, czy to jest ta część pokoju, która się glitchowała?
Tak. Znaczy szafka się gliczowała i przeskakiwała na wałek.
A, takiego mała.
Wałek wszystkiego.
Z jakiegoś powodu taśma się kończy na tym wałku. Czy Maizono chciała tej posprzątać po tym, jak zobaczyła, że jest okropny syf? Okej.
Na pewno o to chodziło.
Nie myślałem, że jest aż tak źle.
Ty brudasie.
Są jakieś ślady na łóżku.
Brudasek.
Co się tu stało? What? Czy ja o czymś nie wiem?
Niepoprawnie bardzo polityczny żart.
Okej.
Fucking tasior, dude.
Są tu wszelkiego rodzaju ślady na moich ścianach, łóżku. To są naprawdę nieprzyjemne ślady.
Nie mam co do tego żadnej wątpliwości. Musiała się odbyć jakaś sprzeczka.
Sprzeciw.
Do sprzeciwu.
Paliwie.
Masz jakąś kontrteorię?
Nie mogę pokonać drzewa.
Pomyślę spoza pudełka.
Nie mogę pokonać drzewa.
Kurczę.
<laughs>
Człowiek drzewo.
End. Po prostu.
Cholera. Byłem w pokoju obok, tylko zwróćcie na to uwagę.
To jest raczej nie do <clears throat> To jest raczej nie do pomyślenia.
Ha?
Czy nie byłeś powiadomiony? Te pokoje są totalnie dźwiękoszczelne.
Kiedyś coś tam mówili.
No chyba.
Innymi słowy, nawet w pokoju obok nie byłbyś w stanie usłyszeć czegokolwiek.
だが。
Być może to jest część planu Keikaku Monokumy, aby stworzyć środowisko doskonałe dla morderstw.
Geralt.
To trochę przerażające. Załadowano ślady sprzeczki do naszego Reaktora ID. Możemy je wywołać w menu amunicji.